Cześć, witam Was Wojtek, Hipo. I co, miałem coś o dekach ponagrywać nowych, bo trochę pograłem, yy, trochę nowych deków pobudowałem, ale wyszło tyle nowych spoilerów, że znowu gadam o spoilerach. Yy, więc co, więc zaczynamy od, od razu. Yy, od razu zaczynamy od podwójnie zielonego unita rarowego za cztery pięć pięć. Statystyki całkiem spoko jak za cztery. Dodatkowo zasada, że gdy zostaje pokonany, może, <clears throat> może wskoczyć, może wskoczyć do resursów jako zamiast innego resursa, więc nie dostajemy dodatkowego, po prostu wymieniamy, ale ma też smugla, więc mamy, mamy jakby jednostkę, która może w nieskończoność krążyć w tej i we w te, co nie jest takie złe, ale też no nie jest to jakiś super, super mega czad. Jest fakt, faktem lepszy od poprzedniej podwójnie zielonej jednostki, czyli generała Krella. Yy, więc to jest na plus, ale no szału, szału tutaj żadnego, yy, żadnego nie ma. Yy, dalej mamy Altering the Deal, czyli karta, która pozwala odrzucić skapczerowaną, yy, skapczerowaną jednostkę, skapczerowaną przez nas. Co jest o tyle spoko, no że, że tak jak mówię, największą wadą kapczerowania było to, że jest bardzo łatwo, bardzo łatwo uwolnić tą jednostkę, chociażby jakimś bounce efektem, albo po prostu zabijaniem, a tutaj jak już zostanie skapczerowana, może zostać od razu zabita. Jest to fakt dodatkowy koszt, który trzeba ponieść, żeby, żeby permanentnie skontrolować czy usunąć jednostkę, no ale, ale w wielu przypadkach jest to, myślę, warte i deki na kapczerowanie, jeśli takowe powstaną, mogą to mieścić. Nie wiem, czy będą to na pewno mieścić. Troszkę w sumie sceptycznie jestem nastawiony, ale kto wie. Kto wie, może to do sideboardu będzie dla takich deków. No i zobaczymy. Dalej mamy legendę kolejną i znowu podwójnie, podwójnie aspektowo, podwójnie niebieską. To jest chyba przedostatnia legenda, jeśli mnie pamięć nie myli, albo przedprzedostania. Jest to Second Chance w Destiny, jeśli, jeśli są tutaj gracze Destiny, to pamiętam, że tam też była karta Second Chance i działała troszkę podobnie, chociaż tam to była dużo potężniejsza karta. I, a nie, nie, tam leczyła, dobra, pomyliło mi się, tam leczyła pięć, no ale też jakby, też jakby pozwalała przeżyć jednostce, która normalnie by nie przeżyła, a tutaj ta jednostka się pojawia z powrotem w grze. Yy, I co, no, siłą rzeczy, żeby to się opłacało, no to musi być to duża jednostka, czyli większa niż, większa niż cztery. No tak, ale wystawiamy taką jednostkę, później następną, drugą turę tracimy na, właściwie tracimy na ubezpieczenie jej Second Chance'em.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem w jakim świecie by to mogło być yy, dobre, bo jest to strasznie wolne przede wszystkim. Yy, jest to strasznie wolne, bo tracimy dodatkową turę, no i to jest no takie, takie se. Ja tego na razie nie widzę, wydaje mi się to jedną ze słabszych legend, ale może będą deki, w których utrzymanie sobie jednostki będzie, będzie dużo warte. No ale to by jeszcze podwójnie, podwójnie niebieska. No nie wiem, nie wiem. Na razie, na razie mi się nie podoba kompletnie. W przeciwieństwie do kolejnej karty, która się tutaj pojawi, czyli Daring Raid, która za jeden tylko zadaje dwa damage w unit albo w bazę. No czyli agro to uwielbia, ale myślę, że każdy czerwony deck to może uwielbiać, bo w praktycznie każdej grze albo w prawie każdej grze no są takie sytuacje, gdzie jakiejś jednostce brakuje jeden do, do śmierci, gdzie ten jeden chcielibyśmy tak móc bardzo zadać, a tutaj mamy za normal, no, no tanio jak, tanio jak barszcz te dwa dodatkowe damage'a, czy to na jednostkę, czy na bazę, więc ja myślę, że to będzie auto-include w wielu dekach i będzie to karta bardzo często yy, grana. Tak. Dalej mamy Arquitens Assault Cruiser. Karta, która ma co za osiem, mamy siedem osiem, ale z ambushem. Yy, więc jest to bardzo dobre lekarstwo na Slave'a, na Home One'a, na Slave'a, no, na Slave'a może trochę za późno wchodzić, chyba że nam się udało trochę wyprzedzić yy, takiego Bobę i, i zrampić, także może być faktycznie taki Arquitens odpowiedzią na Slave'a, ale na Home One'a jest to rewelacyjna odpowiedź. Ja ogólnie uważam, że to jest całkiem niezła rzecz, tym bardziej, że pokonaną jednostkę może dodać sobie do zasobów. Na, na etapie ośmiu zasobów ten dodatkowy zasób nie będzie chyba aż tak wielkiej różnicy robił, ale też uważam, że lepiej go mieć niż nie mieć, jak go można mieć de facto za, za darmo, nie poświęcając na to żadnej akcji ani, ani niczego, tylko, tylko pozbywając się jednostek i przy okazji do, dostając, że tak powiem, zasób, no to czemu nie? Czemu nie? Podoba mi się ta karta też w jasnym bobie, gdzie to może być już osiem osiem i przynajmniej się wymieni z każdym, z prawie każdym z dużych niszczycieli, znaczy no dobra, nie z prawie, z każdym, z Relentlessem i z Avengerem się wymieni. Mm. Więc to już może być nie takie, nie takie głupie. Więc ja uważam, że to jest całkiem, całkiem niezła karta. Myślę, że jedna sztuka może się tu i tam gdzieś trafiać.
Dalej mamy Dzikiego Rancora. Dzikiego Rancora od razu mi się tutaj przypomniała yy, gra Jedi Survivor, czyli Jedi Ocalały, gdzie Cal, <laughs> gdzie mój Cal grając, yy, no myślę, że ilość razy, które Rancor, dziki Rancor mnie zabił, to szła w setki. Yy, więc tak, mam złe, <laughs> mam traumatyczne wspomnienia związane z Rancorami. No ale tutaj znowu kolejny unit podwójnie aspektowy, tym razem czerwony, za sześć, sześć, osiem, statystyki całkiem dobre. Yy, dodatkowo Overwhelm i when played zadaje dwie, dwa obrażenia każdego, każdemu innemu groundowemu unitowi. Ja myślę, że może to być całkiem niezła, całkiem niezłe lekarstwo na agro, jeśli agro się rozpleniło jakieś na ziemi, taki Rancor może ich trochę przetrzebić. Hmm. Dlatego też, między innymi dlatego też raczej, raczej agro nie będzie grało tego Rancora, bo tak też by siebie przetrzebiło, ale uważam, że nie jest to karta zła i myślę, że, że co, no może wyjść z U C L-a, chociaż z U C L-a no to tak z dopłatą za osiem, to troszkę gorzej. No dobra, to jeśli zapomnijmy, bo to nie jest takie dobre wtedy, ale ogólnie no nie jest to, nie jest to zła. Jest to kolejna bardzo dobra jednostka podwójnie czerwona, bo Saw, Saw Gerrera też uważam, że jest świetny. Jest to moim zdaniem najlepsza jednostka chyba, e, najlepsza jednostka podwójnie aspektowa. Ja wiem, że Cantina Bouncer jest grany częściej, ale moim zdaniem Saw jest lepszy, jeśli tylko Cantina Bouncer ma tą, tą zaletę, że jest w bardziej metowych dekach grany. Znaczy w jed-, całym jednym metowym deku. No, ale Rancor pewnie, jak, pewnie znajdą się deki, które będą na niego grały w przyszłości. Wyobrażam sobie też, że powstanie, że będzie można złożyć deck na creature'y i będą jakieś bonusy dla tych creature'ów, także, no ale to w przyszłości. Na razie idziemy dalej i mamy Super Commando Squad. To jest jednostka skrojona pod Sara, Sara Gaxona, pod Gara Saxona. Zresztą no to są właśnie jego super komandosi, którymi on dowodził. Jest to jednostka za pięć, cztery, cztery, ale shielded i dodatkowo jeśli ta postać ma na sobie upgrade'a, czyli chociażby tego shielda, to jest też sentinelem, czyli de facto wchodząc do gry ci superkomandosi są sentinelem cztery cztery z shieldem, a przy Garze Saxonie tak naprawdę pięć cztery z shieldem, więc to jest całkiem fajna rzecz. I myślę, że w dekach na Gara Saxona no będzie to grane, czy gdzieś indziej? Nie wydaje mi się, bo te pięć to jest jednak, to jest jednak sporo, więc w innych nie wydaje mi się, żeby było grane, ale zobaczymy. Ale zobaczymy. Tutaj mamy dalej Evidence of the Crime, czyli karta, która pozwala nam przejąć kontrolę nad jednym upgrade'em i przesunąć go na, na dobrze, ściślijmy nad upgrade'em, który kosztuje trzy lub mniej, bo to jest ważne, czyli nie można, nie można sobie na przykład Traitorusa przejąć, czy Darksabera, bo to by było za proste.
No ale pozwala nam przejąć kontrolę i przesunąć na inny, y, na inną jednostkę, na którą normalnie można by ten upgrade za-, zagrać, czy nie przesuniemy sobie na przykład, nie wiem, blasterów na, na wehikle. Ale kosztuje ta karta aż trzy. Ja uważam, że lepiej jest zagrać, yy, jest zagrać po prostu jakiegoś Confiscate'a czy jakiegoś innego upgrade hate'a, niż bawić się w przesuwanie. Yy, to może być, to może być owszem przydatne, yy, jeśli przesuniemy coś, co jest naprawdę wartościowe i mega upierdliwe, do którego niedługo dojdziemy. Ale i tak nawet, yy, nawet wtedy to uważam, że ta karta zasługuje co najwyżej na sideboard i to też w jednej, no góra dwóch sztukach. E, więc no nie jest to, nie jest to super ekstra R K. E, a tutaj to nie jest super ekstra statek, bo mamy małego Privateer z cyka, e, który ma dwa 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 i jeśli jest jednostka inna, inna cunningowa, to dostaje shielda. Więc teoretycznie mamy, mamy przykład takiego kartel, jak to znaczy nie kartel Spacera, późno jest już, zapomniałem tego małego, yy, <laughs> małego dwa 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 z shieldem. Przypomnę sobie pewnie, jak już skończę nagrywać, ale wiecie, o kogo chodzi. Który był bardzo dużo grany w, w, przy pierwszym secie. Przy drugim secie myślę, że już grany nie będzie, bo są lepsze jednostki. I dlatego też y, Privateer Cyk, nawet jeśli by miał tego shielda, to i tak by grany raczej nie był. Y, bo dwa dwa to jest po prostu za mało, nawet biorąc pod uwagę, że to jest kosmos, gdzie trochę inaczej to się liczy, ale uważam, że to po prostu jest za mało. A dalej jest Cassian Andor. Cassian Andor, jednostka za trzy, trzy, pięć, czyli to się staje powoli takim, y, takim standardem, takie statystyki przy, przy unitach za trzy. Więc, więc fajne, bo przeżywa na przykład konfrontację z Echo Base Defenderem. No, ale to, co w, w Cassianie jest najciekawsze, to fakt, że grany ze Smugla, czyli za pięć, wchodzi przygotowany. I to może być, i to może być fajne, to może być jedna z rzeczy, które sprawią, że być może w dekach agro będzie się pojawiał. Może nie w bardzo dużej ilości, ale przynajmniej w jednej, dwóch sztukach może, może tam zawitać jako taki late game'owy finisher, który wchodzi z zaskoczenia. Jest rebelem i jest heroikiem, więc to jest jakby, to ma synergię z, z tym, co, co mają do zaoferowania agro, agrodeki na ten moment, znaczy agrodeki, czytaj Sabine. Yy, więc tak, więc w heroicznych agrodekach będzie się pewnie zdarzał, a zapewne nie tylko w, w agro.
Smaglowych też, no teoretycznie, teoretycznie taki, taki Lando nowy jest w stanie wystawić tego Cassiana za trzy przygotowanego, ale pytanie, czy zyskanie trzech jest aż tak, jest warte straty zasobu? No myślę, że nie. No ale zobaczymy. Ale zobaczymy. Dalej przechodzimy do bardzo ciekawej karty ostatniego lidera, który nam został do zespoilowania, czyli Jabba the Hutt, Command Villainy. I Jabba ma bardzo ciekawą zasadę, bo za tapnięcie daje bounty na jedną turę. Bounty, które obniża koszt zagrania następnej naszej jednostki o jeden. Czyli teoretycznie fajne bounty, ale myślę, że istotniejsze od samego bounty, od samej, że tak powiem, nagrody jest fakt, że to bounty może się pojawić bez żadnego kosztu i bardzo regularnie. Bo jak zobaczycie, unitowa wersja też jest, też ma taką umiejkę. No właśnie, tylko za tapnięcie. Tak, ale za dwa mniej, więc to jest też fajne. No i właśnie, Jabba pojawia się na siedmiu. Od, jeszcze do tego bounty wrócę, ale tak, pojawia się na siedmiu, więc teoretycznie późno, ale od razu na wejściu kapturuje postać, chociaż tutaj w przeciwieństwie do Palpatina, który po prostu przejmuje zdamage'owaną postać, to żeby Jabba zadziałać i żeby skapturować na wejściu postać, musi mieć jakąś jednostkę na stole. Bo to nie Jabba kapturuje, tylko jakiś inny nasz, inna nasza jednostka. A szkoda, bo takiego Jabbę przy dwunastu życiach byłoby ciężko zdjąć, no ale tak przecież Jabba się nie parał tym, chociaż Leję jakoś na łańcuchu trzymał. No ale też, też fakt faktem nie on sam ją, nie, nie własnymi ręcami ją skapczerował. No a wracając do Bounty, dlaczego to jest takie ważne? Ano dlatego, że jest sporo jednostek, które już z samej obecności Bounty, na samej obecności Bounty bardzo korzystają. No tutaj przede wszystkim pierwszą rzeczą, która korzysta, jest Reputable Hunter, który jednostka z trzy cztery, która przy Bounty wchodzi za dwa. To już jest naprawdę duża, duża przewaga już na samym starcie. E, ale też może być to takie bardziej, że tak powiem, znane jak Jango Fett, który jest z Bounty, który jest bardzo dobry. E, czy też e, Krrsantan, który wchodzi przygotowany w ogóle, jeśli jest Bounty na stole. Także Jabba z tymi wszystkimi jednostkami bardzo dobrze działa. No i to jakby się jego pairing kolorystyczny trochę sam narzuca, jak widzicie, bo z czerwonym wydaje się to być całkiem dobre połączenie. Ale czy tylko? No podejrzewam, że nie tylko.
Tym niemniej taki deck będzie na pewno ciekawy. Pytanie, czy będzie, będzie dobrze działał. Myślę, że ma szansę. Myślę, że ma szansę, ale to oczywiście czas pokaże. A wspominałem wcześniej o upierdliwych upgrade'ach i oto właśnie on, e, Frozen in Carbonite. Upgrade, który wyczerpuje permanentnie i nieodwołalnie e, jedną z naszych jednostek. Nie lidera, bo jakby wyczerpywało jeszcze lidera, to już w ogóle by byłoby przerwane, ale no działa to tak, że, że za trzy wystawia się na jednostkę i możemy de facto zapomnieć o tej jednostce, bo ta jednostka zostaje wyczerpana i się nie przygotuje. Oczywiście chyba, że jakoś się zdejmie upgrade, ale to jest jak dla mnie kolejna, kolejny argument za tym, żeby tego upgrade hate'u w dekach nie zabrakło. I, i ja myślę, że sporo deków będzie musiało zaczynać swoje składanie od trzy razy Confiscate'a. No ale taki mamy klimat i taką będziemy mieć chyba metę, bo te upgrade'y robią, bo to jest Frozen in Carbonite jest naprawdę mocne. To może dowolnie dużą jednostkę wyczerpać nieodwołalnie. Także oczywiście są możliwości na obejście tego, można sobie pokonać jednostkę wystawiając, jeśli jest unikalna oczywiście, wystawiając taką samą, można usunąć ten upgrade, można go też przesunąć. No ale, no ale, ale łatwiej po prostu zagrać Confiscate za jeden i tyle. Dobrze, idziemy dalej. Po krótkiej przerwie wracamy do rzeczy, który, z których Jabba się cieszy i którymi się lubi bawić, a lubi się bawić ze swoim Rancorem. Może nie osobiście, ale, ale tak, no jest Rancor, który jest osiem dziewięć dziewięć, więc dobrze. A przy Jabbie wchodzi w ogóle za siedem, a siedem dziewięć dziewięć no to już też jest całkiem nieźle. I kiedy wchodzi oraz on atak, zadaje trzy damage'a jednej własnej jednostce oraz jednej jednostce przeciwnika, groundowej. Oczywiście mówimy tutaj o groundowych i co ważne, Rancor oczywiście sam, jeśli będzie jedyną jednostką, to sam siebie nie będzie damage'ował, ale wszystko inne już tak. Więc no ciekawa karta, myślę, że całkiem dobra i myślę, że w jabbowych, bontersko-rampiarskich dekach będzie fajnie działał. Było sporo dzisiaj postaci podwójnie aspektowych, ze wszystkich kolorów chyba przeszliśmy. Była zielona, czerwona, żółta była. Mm. Czy była żółta, czy była żółta, czy była żółta? Nie, nie było żółtej, była zielona, była czerwona. No, a to teraz będzie niebieska. E, a niebieską mamy Sugi, czy tam Suji, ale chyba Sugi. Za cztery, cztery, sześć, y, czyli statystyki jak najbardziej dobre. Y, a tym lepsze, że jeśli przeciwnik ma, y, ma jakąś jednostkę z upgrade'em, czyli może być to też upgrade w postaci Experience'a czy Shielda, to Sugi jest Sentinelem.
Yy, więc całkiem fajnie. Dodatkowo ma jeszcze smugla z szósteczką, więc de facto przeszmuglowana w deku nie podwójnie, nie, nie mononiebieskim może wyjść w takiej samej cenie, jakby była, jakby było płacony aspekt penalty, yy, więc to jest całkiem spoko, przy czym za sześć Sentinel cztery sześć już nie jest aż tak dobry, yy, bo mamy Sentineli w takiej cenie lepszych, fakt, że po jasnej stronie w większości, ale, ale jednak. Ale w podwójnie myślę, że w mono, w mono niebieskim Sugi może być niezła, chociaż wydaje mi się, że Base Malbus może być lepszy chyba. Bo tutaj jednak, bo Base, że tak powiem, przy Base, bo on też ma warunkowego tego Sentinela, tylko kiedy mamy inicjatywę, a nad tym jesteśmy jakoś w stanie zapanować i sami zdecydować o tym i mamy nad tym kontrolę, nad Sugi niekoniecznie, no chyba że gramy deki na bounty, ale takie fizyczne bounty, które sami wystawiamy, więc wtedy można dać upgrade'a temu przeciwnikowi, ewentualnie można go poczęstować chociażby Frozen in Carbonite poza aspektowym, no ale no w każdym razie no Sugi też może być niezła w specyficznych sytuacjach, ale jest bardziej sytuacyjna chyba. Dalej jedna z ciekawszych kart, Look the Other Way, czyli karta za darmo, która pozwala wyczerpać unit, chyba że przeciwnik, chyba że jego właściciel tego unitu zapłaci dwa zasoby. Karta mi się bardzo podoba z kilku powodów. Po pierwsze, jest to druga dopiero karta za darmo po Medal Ceremony, ale jest o tyle, o tyle fajniejsza, że nawet, nawet w late game'ie taka karta może się bardzo przydać. O ile Medal Ceremony jak przychodzi później, no to już po prostu rękę nam za, zatyka i jest bezużyteczne. Tak, Look the Other Way i to wy, czy wyczerpanie, czy pozbawienie przeciwnika dwóch zasobów może być bardzo, bardzo y, dobre. Szczególnie jeśli przeciwnik tych zasobów nie ma albo miał wyliczone na coś innego, to może bardzo sporo y, namieszać. Więc to jest jeden powód. Drugi powód jest taki, że jest to karta tylko z, tylko z aspektem cunningu, więc może zagrać to i jasna, i ciemna strona. A trzecia rzecz jest taka, chociaż wiem, że to jest taki drobiazg w gruncie rzeczy na ten, na tym momencie, na ten moment zupełnie nieistotny, ale może to bardzo pomóc Afrze w dojściu do pięciu kart na discardzie z różnym kosztem. Po pierwsze, jest to zer, zer nie ma, tak jak wspominałem, więc takie zero na pewno się nie będzie dublować z niczym w discardzie.
Chyba że nam się zdiscarduje drugi Look the Other Way, ale to już by był nie fart. Drugi jest to karta, którą nawet jak nam przyjdzie na rękę, to ją bardzo łatwo do discardu wcisnąć, bo ją zagrywamy w dowolnym momencie i, i już jest. Więc to są naprawdę fajne rzeczy, co nie sprawia oczywiście, że ta Aphra jest grywalna, bo dalej to jest shitowy, shitowy lider na ten moment, który nic nie robi, ale kiedyś to może być bardzo, bardzo ważne. Ale tak jak mówię, nawet bez tego uważam, że Look the Other Way jest, jest godną rozważenia kartą, szczególnie jak w jakimś irytującym mocno deku. Ale tak, tak, no to jest też kolejna karta, z której może skorzystać, nie wiem, czy będzie chciała, nie wiem, czy się będzie mieścić, ale może korzystać cunningowa kontrola, która robi się coraz silniejsza. Bo przyszło parę fajnych kart, przyszło Evacuate, ten Frozen in Carbonite też, więc kontrola cunningowa jak najbardziej może być grana. Przechodząc dalej, mamy kartę drugą, drugą jednostkę podwójnie czerwoną. I jest to Bo-Katan Kryze. Bo-Katan Kryze, która jest takim małym, małym Battlefield Marinem z małym dodatkiem, bo jest to jednostka dwa trzy trzy, która dodatkowo, kiedy zostaje pokonana, a która a przeciwnik ma e, e, przeciwnik ma wbite więcej niż piętnaście damage'a, pozwala nam dociągnąć kartę. Nie jest to jakaś zasada bardzo, e, bardzo może kluczowa, bo, bo Katan będzie w wielu przypadkach wchodzić raczej na początku gry niż w late game'ie. A na początku gry tych piętnastu zasobów, tych piętnastu damage'a tak szybko nie wbijemy. Ale mimo wszystko no, może się w pewnych sytuacjach przydać, więc jest to plus, yy, którego, no, za który należy jej się plus. Tak, plus za plus, to już są dwa plusy. A co dalej? Mamy No Bargain. No Bargain, karta, która yy, kolejna karta, która pozwala atakować rękę przeciwnika. Bowiem za trzy każdy, każdy przeciwnik odrzuca kartę, a my jedną kartę dociągamy. Jest to droga, drogi koszt jak na odrzucenie tylko jednej karty, ale z drugiej strony ograniczanie ręki przeciwnikowi może być bardzo, bardzo uciążliwe i potężne. Tak naprawdę szczególnie, że tych kart już troszkę wyszło. I no a nam pozwala dociągnąć, więc to jest jakby karty nie, nie, nie tracimy. I co, ale do końca nie wiem, nie wiem czy, bo do tej pory te deki discardujące raczej były po jasnej stronie. To głównie dlatego, że miały dodatkowego, dodatkowo K dwa, który też discardował. Ale cóż, no ale teraz w odpowiedzi na K dwa ma, ma ciemna strona No Bargain, więc znów się może, yy, znów może być ciekawie.
Bo już mamy No Bargain, już mamy Force Throwa, mamy Pillage i mamy Forced Surrender dla ciemnej strony. Jeśli coś jeszcze było, to możecie mi w komentarzu przypomnieć. Ja na ten moment i z głowy nie pamiętam, no ale to już jest, jest to jakiś, jakiś tam arsenał. Zastanawiam się, jaki, jaki lider byłby najlepszą bazą pod, pod taki deck. No siłą rzeczy, jeśli, jeśli chcemy wykorzystywać faktycznie potencjał Force Throwów, no to dobrze byłoby, żeby to był lider force'owy albo deck na, na force userów, a najlepiej jedno i drugie. Więc tutaj teoretycznie mm, prosi się trochę Kylo raczej nie, bo Kylo tym force userem, on z force userów raczej nie korzysta, a sam na stole długo nie zostaje, więc tych force throwów nie poużywa w pełnym, w pełnej mocy. Bardziej, bardziej Wielki Inkwizytor, ale on z kolei ma zupełnie inny gameplan i on chce, on chce zrobić przeciwnikowi z dupy jesień średniowiecza jak najszybciej, mówiąc kolokwialnie, więc on też się nie bawi w jakieś odrzuty z ręki. Yy, więc co, no zobaczymy, no może, może jakiś czerwony Palpatine, yy, chociaż nie wydaje mi się to za dobre, ale może, może. Ktoś na pewno, ktoś, czytaj Kotul, na pewno wymyśli jakiś sposób, żeby uprzykrzyć nam tym życie. I na koniec ostatnia, ostatnia z dziś zespoilowanych kart, chyba że w międzyczasie w trakcie nagrywania jakiś nowy się pojawił, mam nadzieję, że nie, bo już mi się nie chce robić dogrywki, ale Salacious Crumb, nie wiem, on powinien być Salacious B. Crumbem, nie wiem czemu mu tego B poskąpiono, no, ale jest to jednostka bardzo upierdliwa, myślę, że to jest najlepsze słowo, za jeden, jeden, trzy, więc statystyki w sumie, no dobra, słabe. Słabe, ale jest to wciąż jedynka. I, i co? I za, po zagraniu healuje, healuje jeden z bazy i za, a następnie za akcję i tapnięcie może wrócić na rękę, zadając jeden damage jednostce przeciwnika. Właściwie to nie tylko przeciwnika, groundowej jednostce. I to nawet nie may, tylko musi. Czyli jak wraca, to albo zada, jeśli, jeśli przeciwnik nie ma jednostek, a my tak, no to musi zadać swojej, a jeśli nikogo nie ma, to, to nie. No i co? I ciekawe jest, no ciekawe. Bardzo będzie to karta, bardzo będzie spowalniała, że tak powiem, turę, bo, bo, bo jest to dodatkowa akcja, bo zakładam, że w turze, kiedy go cofniemy, możemy go od razu znowu zagrać, więc to są jakby dwie akcje poświęcone tylko i wyłącznie jemu, ale które przynoszą, przynoszą, że tak powiem, rezultaty, tym bardziej jeśli na przykład stanie też jakiś kolonel Yularen, który będzie, nie dość, że będzie, yy, będzie leczył Salacious sam z siebie, to jeszcze za bycie zielonym też będzie leczył, więc przy Yularenie będzie leczył dwa obrażenia na turę, yy, co już jest, co już jest sensowną wartością i będzie sprawiało, że każde szanujące się i poważne agro będzie musiało ściągać Yularena jak najszybciej.
Czasami można było go olać i go nie ściągać, no ale tutaj z Salacious Crumbem to już będzie za, za, za dobre, bo takie dwa leczenia, i które mogą krążyć w kółko, jeśli się ich nie przerwie, no to jest już całkiem, całkiem niezłe. I co? No i to tyle, jeśli chodzi o spoilery, także dajcie znać, co myślicie o tej partii, jak wam się podoba Jabba, jak wam się podoba, jak wam się podobają jednostki dwuaspektowe, jak wam się rankory podobają i w ogóle która, która karta jest waszą ulubioną jak na razie z całego seta i z tej partii spoilerów. Oczywiście zachęcam też do subskrybowania, do zostawiania łapki w górę, bo to, jak już pewnie nieraz słyszeliście, algorytm YouTube'a to lubi i pomoże kanałowi, także mojemu kanałowi też może pomóc. A tymczasem żegnam się z wami i mówię dobranoc i niech moc będzie z wami.